Dzień dobry wszystkim. Witam w kolejnym odcinku, trzynastym bodajże już. Tak, trzynastym i trzecim na tym kanale. W poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętam, nasza Jelena zaszła w ciążę i przydałoby się też wziąć troszkę za jej kondycję. Ale jak już mówiłam, za kondycję i za wszystko już się weźmie, jak troszkę po-, zarobimy pieniążków, żeby, em, mieć za co po prostu, e, kupić odpowiednie sprzęty. I też już w nowym domku, dlatego że ten będzie niedługo za mały, dlatego że jak Damiano, tak, Damiano, e, dorośnie, t-, e, a raczej będzie już, e, dzieckiem, to nie będziemy mieli miejsca na, e, kolejne łóżeczko, więc trzeba jak najszybciej zarobić, dlatego Jelena, jak się tylko, e, tylko się, e, wykąpie, bierze się od razu za mar-, malowanie, a reszta, mm, a reszta, cóż, już dwudziesta druga, więc, e, do spania i ty również do spania, bo masz do pracy. Czy ty nie możesz stąd wstać? Możesz. A ty gdzie idziesz? Śpi. Ty idź spać. Ona pomaluje, wszyscy pójdą spać i widzimy się rano. Dobra, wstali i przy okazji zauważyłam, że yy, Gabriela nie ma odrobionej pracy domowej, więc mam nadzieję, że się wyrobi. Dobra, odrobiła, jest dobrze. Niech idzie coś zjeść. I ogarnie sobie pęcherz. E, no i mała fiesta, super. E, Jelena niech sobie jeszcze pośpi. Damiano też chyba nie. Damiano to w sumie może wstać. I jak dobrze pamiętam, nie, nie, nie. Może już skorzystać tam, sam z nocnika. Ogółem, yy, przepraszam, jeżeli mój głos jest troszkę inny, ale jestem delikatnie przeziębiona. Już tak od około dwóch tygodni. I nagrywam to o czwartej trzydzieści. E, tak próbuję sobie uregulować mój zegar biologiczny.
Yy, I stwierdziłam, że yy, no dzisiaj po prostu nie będę spała, a wykorzystam ten czas na yy, nagranie filmu, filmu dla Was, bo dzisiaj mamy piątek. Ech. Dzisiaj mamy piątek, więc żeby na jutro był film. Tak, ja cię wykorzystam ogółem, napraw. Jelena niech sobie jeszcze pośpi. Ty to mam nadzieję naprawisz. Na, hmm. Na którą ty masz do pracy? Za pięć godzin. No to jeszcze
Shani, Nico Bies. Turquoise, Moi, Lush, Shabif Sheep.
mamy zamieć, więc nie za bardzo będzie można pobiegać. To była znowu teleportacja. Uwielbiam Simsy. Ym, dobra, małe. Ym, graj w słabe kształty może jeszcze. Zanim Jelena wstanie. Bo który to masz poziom? Pierwszy właśnie, no to będzie idealnie. Ym, wypoleruj do perfekcji. Ona będzie tak stała teraz tutaj. Może zrobić zadanie dodatkowe, czy nie? Uzyskać dodatkowe zaliczenia. Zaraz. Iść do szkoły. Tu właśnie. Nie iść do szkoły. Dobra, ona już zjadła. Poszedł do szkoły i ucz się pilnie, bo ty będziesz niedługo miała szóstkę, więc też będziesz nastolatką. Damiano ma drugi poziom myślenia, super. Ym. Dobra, przyspieszmy troszkę, ona niech to zje. Później skorzystasz. O, no to się poprawia towarzystwo, jak jest sam. Super. To mi się bardzo podoba.
Hmm. Później pójdziesz troszkę pomalować. Abstrakcja, żeby jak najszybciej zrobić, bo w tym momencie nasza posiadłość jest warta dwadzieścia jeden tysięcy plus nasze szesnaście tysięcy daje nam za mało, żeby, y, kupić, ym, a raczej wprowadzić się do domu. Jak już tu widzicie, miejsce ognistych fretek obecnie jest warte siedemdziesiąt dwa tysiące i to jest miejsce, gdzie, y, nie są meblowane pokoje. I tych pokoi jest w ogóle mało. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, i na dole nie ma pokoi, więc zrobimy ogółem trzecie piętro i z... trzecie piętro albo nie, piwnicę. I do piwnicy przeniesiemy część rzeczy. Dobra, ale wracamy do życia. Oho, poranne mdłości.
With
Wymiotuj, to może będzie troszkę lepiej.
Chow Tokibo.
Kontynuuj. A ty już przestań tam
Range.
nie wiadomo co robić. Tylko muzyka dla ochotnika. Gabriela siedzi ze swoją klasą w auli. W pewnym momencie nauczyciel muzyki prosi o ochotnika. Nauczyciel patrzy prosto na nią, ale Gabri-, Gabriela widzi, że siedzący obok uczeń aż pali się, by wejść na scenę. Czy Gabriela powinna wykorzystać tę okazję, czy wysłać tamtego ucznia? E, Wyślij innego ucznia. Mm, dobra. Gabriela trąca łokciem swojego sąsiada i dzieciak rusza na scenę. Nieszczęsny uczeń dostaje cymbałki i zostaje poproszony o improwizację. Następuje hałaśliwa, upokarzająca katastrofa, o której ten chłopak nie zapomni przez długie lata. Koszmar. No cóż. Nic z tym niestety nie zrobię. To możemy usunąć.
Wabarani Zenze.
A ty skończyłaś ten... O, nie skończyłaś. Kontynuuj.
So, less work.
A ty jesteś smutny, dlatego daj jedzenie Damiano, herbatniki w kształcie zwierzątek. Mógłbyś go tam jeszcze posadzić, czy posadzisz go tam, czy niezbyt? Posadzić, dziękuję.
Ty się nawet nie zabrałeś za ten obraz, prawda? Dziękuję.
Get up, Kalpa.
To już najedzone, najedzone. To niech cię brat jeszcze wykąpie. E, nie obchodzę tych świąt niestety, więc nawet na to nie patrzę, bo to są ozdoby, nie ozdoby. Niestety kominka też nie mamy. E, mały, ty masz... Tu masz. Graj.
Oh.
No, spróbuj się uspokoić. Nie, że możesz flirtować ze sobą. To ciekawe. Nie wiem, dlaczego tą grę tak głośno. Mam nadzieję, że nie jest, e, u was tak głośna. Nie wiem, co tam się działo. Okej. Tu jesteś rozpuszczony cukr teraz. A, okej.
Oh, Yatanap.
Młody.
Uh-huh.
Jak jest śnieżyca, to... Czekajcie. Jak są śnieżyce, to nie trzeba chodzić do pracy czy szkoły?
Oh, Hadiosa.
Tego nie wiedziałam, okej. Mm, Teoretycznie też mogłabym, e, wyprowadzać ich i w sumie jak Damiano już będzie dzieckiem, to się, e, Patryka wyprowadzi. Ty zacznij kolejny obraz. Nie, nie, nie ten. E, abstrakcyjny. Niech on sobie porysuje. Może nam się uda jeszcze dzisiaj też, e, Gabrielę postarzyć. Fajnie by było właśnie, jakbym zrobiła to pokonać, pokonanie drabinek. Hmm. Dobra, to niech przyjdzie ze szkoły. Dziesiąty poziom umiejętności motorycznych, a który to ma siódmy. To niedużo w sumie brakuje. Dobra, przyjdzie ze szkoły.
Arogaba.
Czy tobie czegoś brakuje? Na razie jest w porządku. Tak, wiem. I ty... Baw się. <laughs> Okej, raz pokonała. I tutaj... Sekrety, graj w grę, graj w grę komando klawiatury. To będzie chyba dobra gra. I co u ciebie? Sen. Pęcherz. Ty sprzedaj obraz. Tysiąc nie jest za wiele. Można tak po prostu wręczyć? Można. Nawet nie wiedziałam, że tyle rzeczy masz.
Shamagra.
Bo ogółem to...
Baroda. Merkel Zero?
O! W sumie... Stój. To niech ktoś dzwoni. O Boże, tatuś dzwoni. Jak u ciebie? U ciebie wszystko w porządku. No to lecimy jeszcze raz z obrazem. Dawno nie malowałaś. E, ty sobie jeszcze chwilę pograj. A małe? Małemu się chce spać. Więc niech sobie jeszcze chwilkę pogra. Ona niech skończy obraz. Damy mu jedzenie. Mm, I, i, i położymy go spać.
Jedna, Rabna.
No, Patryk przyszedł z roboty. Pooglądaj, oglądaj telewizję po prostu. Jakbyś z nim nie rozmawiała, to byś szybciej skończyła. Charakterystyka małego dziecka. To to nieporadny maluch. Dobra. O, trzeci poziom osiągnięty. Dobra, ty skończyłaś. Sprzedaj. I daj jedzenie i dajmy mu mus jabłkowy. Ale mogłabyś go tam posadzić. Niech on skończy tylko. O, babcia Mróz przyszedł.
He's been Koya.
Poproś o prezent.
Go wcześniej. Oj, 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 oj. Tu nie spojrzałam za bardzo. Najedzony, więc Jelena, czytaj małemu do snu. I to jak tylko ona się wykąpie, jeszcze pójdzie na szybko coś zjeść, to pójdzie się załatwić i pójdzie spać. Skorzystaj. I idź spać. Już, już, już wystarczy wam tych rozmów. Dobra. Dlaczego wyciągacie tyle tych książek, a potem ich nie bierzecie na miejsce? Trzeba was w porządku nauczyć troszkę.
Taba Fonda.
Idź. Czemu jesz na kiblu? Dobra. I wracam do was rano. Dobra, już jestem. Gabriela poszła do szkoły. W nocy mieliśmy mały e, przypadek z potworem z poduszka, z którym w sumie Gabriela się zaprzyjaźniła. Więc e, tyle dobrego. Który mamy drugi trymestr za trzynaście godzin. No w sumie można powiedzieć, że może te trzynaście godzin jeszcze da radę. Póki nic się nie dzieje, to pomalujmy, póki jesteś zainspirowana. I w ogóle, ile ty masz punktów? trzy tysiące. Sklep z nagrodami. Coś chciałam ci kupować, ale zapomniałam co. Kreatywna wizjonerka. Tylko że ja to już posiadam. To już posiadam. Płodną. W sumie mogę już to kupić. To kupimy już jej, żeby była płodna. Może da radę już na tą ciążę. <laughs> Fajnie by było mieć bliźniaki. Mentorka pozwala szybciej. Szybka czytelniczka. Handlowiec. To też by się przydało. Bo... A i jeszcze...
Hmm. trzynaście godzin, ten musi się wypłakać. Bo okropne święto było. To on gdzieś troszkę mówił do siebie, to już ci się polepszy. No. A właśnie, niech ona się uczy pilnie, bo s-, niestety, ale nie odrobiła pracy domowej, nie wiem dlaczego o tym zapomniałam. Więc, e, w tym odcinku niestety nie dorośnie, a raczej nie stanie się nastolatkiem. E, mały.
Oh, Palingo.
Albo... Dobra, nie. Już wstań i, e, kąpiel Damiano, wykąp go. A jak go już wykąpiesz, to sprzedasz obraz kolekcjonerowi. E, wykąp go. Lena. To jest nie tak. Kąpiel, proszę. No.
Back.
Um. Dobra, ty tam sobie coś porób. Dzisiaj masz do pracy? Nie, dzisiaj nie masz do pracy. Ja nie wiem, czy po prostu, ym, poza odcinkami nie pójdę mu zrobić po prostu tego, a potem się go wyprowadzi. Yy, bo tak, jak Damiano będzie...
Uh,
Jak Damiano będzie już, yy, dzieckiem, to... O nie, znowu się coś zepsuło. Tak, lodówka się zepsuła. Napraw. Okej, majsterkowanie na trzecim, super. Byle jej tylko prąd nie poleciał, proszę. Odzyskaj części. I resztę się wyrzuci. Mm, mm, mm. Ja, ja rachunki w poprzednim odcinku zapłaciłam, prawda? Rachunki są dość spore niestety, no bo jest ogrzewanie włączone.
E, e, e. Dobra, bo tam coś gotujesz, bo jesteś głodna. A mały też jest w sumie głodny, to niech Patrick mu da jedzenie. Dajmy mu jogurt. O, niech będzie jogurt. Też e, przyspieszam troszkę czas, dlatego że chciałabym, żeby ona weszła w trzeci try-, trymestr, a trymestr będzie za osiem godzin. Tak więc niech ona wejdzie w ten trzeci trymestr i wtedy zakończymy odcinek. Widzę, że już mam troszkę minut nagrania. A, bo ona nie skończyła też? Nie skończyłaś tego. O! A jednak! Czyli szóstkowa uczennica, czyli... Czemu ty nie masz... Okej. Więcej otwórz, nie mieliśmy tortu? Mieliśmy oczywiście. Ze świeczkami. Więc ty wypowiedz życzenie. I będziemy mieli... Mm, Gabrieli damy kreatywność. Niech będzie y, autorką bestsellerów i ma żarłoka. Jak wyglądasz? Hmm, powiem szczerze, nie najgorzej. O, czekajcie. Ja teraz zaraz wrócę, tylko sobie przeczytam, o co chodzi z czarodziejką. Okej, czyli widzę, że jest dużo czytania, jeżeli chodzi o magię. Wątłe magiczne korzenie. Rodzice Cynki nie mieli żadnych cech związanych z magicznymi korzeniami. Simowie z cechą wątłe magiczne korzenie zdobywają dodatkowe punkty. Talent za każdą rangę czarodzieja, który może wymienić na bonusy, szybciej otrzymują też doświadczenia, a szansa na przeładowanie jest dla nich mniejsza o dziesięć procent. Hmm. Ja ogółem się przyznam, że... Uuu, jak ładnie to wygląda. Że ja nigdy nie miałam do czynienia z czarodziejami. Nawet nie pamiętam, że, nawet nie pamiętam, że mam e, ten dodatek. Powiem wam szczerze. I jestem zadowolona z tego. Dobra. E, tylko ja sobie to ogarnę prawdopodobnie już na innym zapisie. E, czekajcie. Kontynuuj ten portret, bo jestem ciekawa, jak to wyjdzie. To już trochę go zostało. Idź szybko do łazienki.
Traz Oompa.
Yy. Nie, to się nie zepsuło. Okej, już zrobiłaś, więc sprzedaj go. Yy, wykąp. Mały, co tam? Zmęczony słowami. Próba nauki mówienia. Yy, Okej, to weź sobie tablet i rysuj z lamą. Bo tutaj nie masz, tak, masz tylko drugi poziom.
Wake up, live.
A ty, co tam masz? Oglądaj kanał kulinarny. O.
Yaza.
Niech będzie. A ty natomiast wszyscy będą rudzi. Yy... O, odrób lekcję, właśnie. Odrabiaj lekcję, a to możemy sprzedać. I przyspieszmy. Który mamy dzień? Jeszcze cztery godziny do czwartego trymestru. Także na szybko. Imprez jesteś abstrakcyjny. Pomaluj sobie. Tam wszyscy mieli dobrze. Trzy godziny. W sumie zaraz to będzie. Czy tam wszyscy muszą zostawić te książki naprawdę? I tort schowam do, do lodówki. Ty nie możesz jeszcze go do... Nie możesz. To sobie zrób w międzyczasie. Tutaj obraz pomalowany, więc sprzedajmy go. I jeszcze jeden zdążysz namalować, nie? No i się nie udało. Czy to naprawdę wytrzyj to? A, w sumie to, to by możemy to sprzedać. I ile zostało? Dwie godziny. Dobra, powróciłam teraz, bo yy, żeby nie, za, nie było za dużo yy, czasu minutowego. Jelena już jest w trzecim trymestrze. Poród będzie w przyszłym odcinku.
Wenzi.
Nie wiem, czy go od razu nie nagram. Nie, niestety nie zdążę.
Boompa.
Więc yy, ja na dzisiaj kończę. W przyszłym odcinku też mam nadzieję, że yy, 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 Damiano będzie już dzieckiem i wyprowadzimy wtedy też Patricka. No i oczywiście liczymy na poród. Może bliźniaczy.
Także dzięki wszystkim za obecność i do zobaczenia za tydzień. A, jeszcze zapomniałam wspomnieć, oczywiście zapraszam na Facebooka, oczywiście na Discorda, gdzie zawsze jest informacja o nowych odcinkach, na Twitcha, gdzie ostatnio staram się streamować, e, no obecnie raz na jakiś czas, ale mam nadzieję, że powrócę do normy. I, i, i na Instagrama, gdzie czasami się coś pojawia. I jeszcze raz dzięki wszystkim za obecność i do zobaczenia.